Pozostajemy w tematyce dotyczącej środowiska przyrodniczego Polski, a konkretnie w tematyce wód. Ostatnio mówiłem na temat wód powierzchniowych i podziemnych w Polsce, a dzisiaj skupimy się na naszym jedynym morzu, czyli na Morzu Bałtyckim. No i oczywiście zaczniemy sobie od informacji takich czysto ogólnych. Wiecie doskonale, że po pierwsze Bałtyk jest najmłodszym morzem na kuli ziemskiej. Jego początki to mniej więcej 10-12 w zasadzie tysięcy lat temu, czyli rozwój, geneza Bałtyku związana jest ze zlodowaceniami plejstoceńskimi, o czym sobie jeszcze za moment powiemy. Druga rzecz, jest jednym z mniejszych mórz na kuli ziemskiej. O dokładnych wymiarach Bałtyku też za moment Wam powiem. Natomiast przy okazji jest typowym morzem szelfowym, morzem wewnątrzkontynentalnym położonym w obrębie szelfu europejskiego. No oczywiście tu z lewej strony macie taką mapkę, która pokazuje przy okazji kraje położone nad Morzem Bałtyckim. No oczywiście poza Polską dostęp do Bałtyku mają także Rosja, no chociażby przez obwód kaliningradzki, ale nie tylko. Tak zwane kraje bałtyckie, czyli Litwa, Łotwa, Estonia, no dalej oczywiście kraje skandynawskie, czyli Finlandia, Szwecja i Dania, no i oczywiście nasi zachodni sąsiedzi, czyli Niemcy, którzy mają dostęp do dwóch mórz, nie tylko do Morza Bałtyckiego, ale także do Morza Północnego. Jeżeli chodzi natomiast o dokładne, nazwijmy to wymiary Bałtyku, to macie je tutaj, czyli powierzchnia Bałtyku w zależności od tego, czy doliczymy do niej cieśniny łącznie z Kattegatem i Skagerrakiem, czy też bez tych cieśnin i bez cieśnin powiedzmy duńskich, to odpowiednio albo 415 około, albo 385 tysięcy kilometrów kwadratowych. Czyli innymi słowy, jeżeli generalnie granice Bałtyku przyjmiemy gdzieś mniej więcej w tym miejscu, czyli doliczymy do tego wszystkie cieśniny duńskie i doliczymy Kattegat, to wówczas powierzchnia Bałtyku będzie wynosiła około 415 tysięcy kilometrów kwadratowych. Natomiast jeżeli oddzielimy od Bałtyku Kattegat i cieśniny duńskie i przyjmiemy, że ta granica przebiega gdzieś mniej więcej w tym miejscu, to wówczas ta powierzchnia zmniejszy nam się do 385 tysięcy kilometrów kwadratowych. No ilość wody czy powierzchnia zlewiska to nie będzie nas specjalnie interesowało. Ja tylko przypomnę, że praktycznie cały obszar Polski, o czym mówiliśmy na poprzedniej lekcji, należy do zlewiska Morza Bałtyckiego. Średnia głębokość naszego morza też nie powala na kolana, bo to niecałe 53 metry, a dokładnie 52,3 metra. Największa głębokość to głębia Landsort 459, zresztą o tych największych głębokościach jeszcze sobie za momencik powiemy. No i oczywiście tutaj macie powierzchnię Morza Bałtyckiego w odniesieniu do powierzchni innych wybranych mórz.
Czyli biorąc pod uwagę te największe morza świata. Największym jest Morze Koralowe, którego powierzchnia to jest ponad 4 700 000 kilometrów kwadratowych. Morze Arabskie czy Morze Południowochińskie to także morze o powierzchni ponad 3 milionów kilometrów kwadratowych. Morze Śródziemne, które oddziela Europę od Afryki, ma powierzchnię 2,5 milionów kilometrów kwadratowych. No nasz Bałtyk, licząc Kattegat, licząc cieśniny duńskie, to zaledwie 415 tysięcy kilometrów kwadratowych, ale i tak jest morzem większym niż powierzchnia na przykład Polski, przypomnę 312 tysięcy kilometrów kwadratowych i mówię tu tylko o obszarze lądowym. No i tutaj jeszcze, bo było o państwach położonych nad Bałtykiem, tu jeszcze macie ważniejsze bałtyckie wyspy. Warto o nich pamiętać, czyli między innymi duńskie wyspy, takie jak wyspa Lolland, jak oczywiście Fionia czy Zelandia, tutaj nie zaznaczone, czyli Lolland, oczywiście największa, czyli Zelandia i oczywiście Fionia. Natomiast oprócz tego wyspy szwedzkie, czyli oczywiście Olandia i Gotlandia, wyspy estońskie, czyli Hiiumaa tutaj w tym miejscu i oczywiście Sarema, dodatkowo tak zwane wyspy alandzkie, należące oczywiście do Finlandii. No nasz jedyny rodzyneczek, czyli wyspa Wolin, jedyna wyspa należąca do Polski w całości położona na terenie Polski. Oprócz tego oczywiście wyspa Uznam, na której położone jest Świnoujście, no i oczywiście Rugia, czyli największa niemiecka wyspa, jednocześnie trzecia pod względem wielkości na Bałtyku. No i oczywiście duński Bornholm, który jest przedmiotem zainteresowania turystycznego Polaków, którzy wypoczywają na naszym polskim wybrzeżu, a jednocześnie bardzo fajne miejsce na przykład na wycieczki rowerowe. No i oczywiście głębokości. Ja już o tych głębokościach Wam wspominałem, mianowicie średnia głębokość Bałtyku to 52,3 metra, a największa to głębia Landsort 459 metrów. Tutaj macie zresztą te ważniejsze głębie wypisane i zaznaczone. Głębia Landsort położona w tym miejscu, czyli tak na północ powiedzmy od Gotlandii, to jest to najgłębsze miejsce na Bałtyku, tak jak powiedziałem 459 metrów. Mamy też głębię alandzką, położoną nieco bardziej na północ, 405 metrów. Natomiast najgłębszym miejscem położonym w pobliżu naszych wybrzeży jest chociażby głębia gdańska, 118 metrów. No zwróćcie uwagę, tak jak wspomniałem, Bałtyk nie jest najgłębszym morzem, zresztą jest to morze, typowe morze szelfowe, morze wewnątrzkontynentalne, stosunkowo oczywiście płytkie. No i tutaj macie porównanie tego największego, czy tej największej głębokości Morza Bałtyckiego na tle znanych chociażby powiedzmy budynków. Zwróćcie uwagę, że głębokość Bałtyku to tak mniej więcej wysokość Empire State Building, czyli budynku na Manhattanie w Nowym Jorku, ewentualnie mniej więcej wysokość Petronas Towers, więc tak to wygląda. Natomiast najwyższy budynek świata, czyli Burj Khalifa, to jest budynek, którego wysokość jest prawie dwa razy większa niż najgłębsze miejsce naszego Morza Bałtyckiego. No i kilka takich informacji dotyczących powiedzmy właściwości czysto fizycznych. Mianowicie zaczniemy od zasolenia. Mówiąc najprościej, Bałtyk jest morzem w zasadzie nawet nie słonym, a słonawowodnym. Zasolenie podaje się oczywiście w promilach, czyli tak jak macie tutaj 5 promili, to znaczy, że w jednym litrze wody rozpuszczonych jest 5 gram soli. I powiem tylko, że średnie zasolenie wód wszechoceanu to około 30 promili. Tak jak macie na przykład jeszcze w Kattegacie czy też w Skagerraku, czyli to jest około 30 powiedzmy promili, natomiast w przypadku Bałtyku zwróćcie uwagę, że to zasolenie jest bardzo, bardzo małe. Generalnie dość mocno zróżnicowane. Oczywiście największe jest w obrębie cieśnin duńskich, czyli tam, gdzie występują największe wlewy wody z Morza Północnego i to jest w granicach od 8 do 20 powiedzmy promili. Jeżeli chodzi o nasze wybrzeże, czyli tutaj południową część powiedzmy Bałtyku, to zasolenie waha się w granicach 7-8 promili, ale im dalej na północ, tym zasolenie jest coraz mniejsze. Jeżeli chodzi o Zatokę Botnicką czy Zatokę Fińską, szczególnie Botnicką, zwróćcie uwagę, że miejscami spada ono nawet do 2-3 promili. Zresztą tak jest też w odcinkach ujściowych. W odcinkach ujściowych oczywiście rzek. To niewielkie zasolenie Bałtyku wynika z kilku względów. Po pierwsze z tego, że jak na swoje rozmiary Bałtyk ma stosunkowo dużo dopływu wód słodkich. Po drugie, wynika to z kwestii powiedzmy klimatu, tak? Bałtyk położony jest w strefie klimatów umiarkowanych, co za tym idzie z niewielkim powiedzmy parowaniem i tym samym niewielkim oczywiście zasoleniem. Trzecia przyczyna to oczywiście niewielkie połączenie Bałtyku z sąsiednim morzem, czyli z Morzem Północnym, tylko przez bardzo wąskie cieśniny duńskie, co w konsekwencji bardzo mocno ogranicza wlewy tej słonej wody ze wspomnianego oczywiście Morza Bałtyckiego. Co do temperatur natomiast, tutaj macie po prawej stronie mapkę ze średnią temperaturą powierzchniowej warstwy wody Morza Bałtyckiego w miesiącach letnich. Jak to wygląda? Mianowicie w miesiącach letnich średnia temperatura wody na Bałtyku waha się w granicach 11 do 26 stopni Celsjusza. Mówimy o wodach powierzchniowych, czyli tak mniej więcej o wodach do głębokości około powiedzmy tam 40 metrów. I teraz zwróćcie uwagę, że najcieplej jest oczywiście w okolicach cieśnin duńskich i na południu.
Latem tu ta temperatura wody dochodzi nawet do 26 stopni Celsjusza, natomiast średnio waha się w granicach powiedzmy tam gdzieś 16-17 stopni. Natomiast im bardziej na północ, im mniejszy kąt padania promieni słonecznych, tym generalnie zimniej, tym niższa temperatura wody i chociażby w rejonie Zatoki Botnickiej ta temperatura wód powierzchniowych latem spada do około 11-12 stopni. Natomiast zimą sytuacja jest zdecydowanie prostsza, dlatego że zimą średnia temperatura wód, zarówno tych głębinowych, jak i powierzchniowych, waha się w granicach 2-4 stopni, a zdarzają się też zimy, gdzie Morze Bałtyckie po prostu zamarza, czyli ta temperatura spada poniżej zera, a zamarza ze względu na to, że tak jak wspomniałem, jest morzem słabo zasolonym. Tutaj macie jeszcze taki rozkład temperatur w pionie, czyli generalnie nawet latem ta temperatura wód waha się, ale tylko w przypadku wód powierzchniowych. Tak gdzieś mniej więcej od głębokości 40 metrów w dół ta temperatura jest mniej więcej stała i wynosi od 2 do 4 stopni Celsjusza w zależności, no tak mniej więcej, tak? Natomiast jeżeli chodzi o temperaturę powiedzmy zimy, to bez względu na to, czy są to wody głębinowe, czy powierzchniowe, to ta temperatura waha się w granicach 2-4 stopni, ale tak jak powiedziałem, zdarzają się zimy, gdzie po prostu Bałtyk zamarza, a zamarza ze względu na stosunkowo niewielkie zasolenie. Jeżeli ta temperatura faktycznie spadnie poniżej zera, no to oczywiście woda na Bałtyku zamarza i już niejednokrotnie tak się w historii naszego morza zdarzało. No i kolejna sprawa to oczywiście geneza Morza Bałtyckiego, mianowicie, tak jak wspomniałem, nasz Bałtyk powstał jakieś 12 tysięcy lat temu, natomiast jego geneza związana jest oczywiście ze zlodowaceniami plejstoceńskimi. Lodowiec skandynawski, lądolód w zasadzie skandynawski, który nasuwał się na południe, między innymi na obszar Polski, wyżłobił potężne zagłębienie przed swoim czołem, które na skutek topnienia tegoż lądolodu stopniowo wypełniało się wodą i w końcu utworzyło tak zwane Bałtyckie Jezioro Lodowe. Czyli Bałtyk początkowo był jeziorem, żeby było jeszcze ciekawiej, był oczywiście jeziorem słodkowodnym. Kolejny etap tworzenia Bałtyku rozpoczął się jakieś 10 tysięcy lat temu. Cofający się lodowiec po prostu otworzył połączenie Bałtyku z wodami oceanu, to znaczy na skutek dalszego topnienia lądolodu wód w Bałtyku zaczęło przybywać, w wyniku czego Bałtyk uzyskał połączenie najprawdopodobniej z Morzem Białym, dzisiejszym Morzem Białym.
a także z Morzem Północnym i to w rejonie dzisiejszej południowej Szwecji, a więc tam, gdzie mamy te największe szwedzkie jeziora, czyli jezioro Wener i Weter. No i oczywiście na skutek stopniowych wlewów wód słonych zarówno z Morza Białego, jak i Morza Północnego, Bałtyk po prostu po pierwsze stał się oczywiście morzem, bo zyskał połączenie z Morzem Białym i z Morzem Północnym, a po drugie stał się zbiornikiem słonowodnym. Ten etap rozwoju Bałtyku nosi nazwę Morza Joldowego, od tego tutaj powiedzmy małża, który wówczas dość powszechnie w Bałtyku występował. No i kolejny etap, który rozpoczyna się jakieś 9000 lat temu, to tak zwane jezioro Ancylusowe. Całkowite wytopienie lądolodu skandynawskiego spowodowało, że Półwysep Skandynawski zaczął się stopniowo podnosić. To tak zwane ruchy izostatyczne. A co za tym idzie, generalnie powiedzmy to nasze Morze Bałtyckie, Morze Joldowe stopniowo traci połączenie zarówno z Morzem Białym, jak i z Morzem Północnym, a Bałtyk z powrotem zamienia się w jezioro, tym razem jezioro Ancylusowe, przy okazji z czasem także jezioro słodkowodne. No i kolejny etap to oczywiście Morze Litorynowe. Generalnie dalsze ocieplanie klimatu spowodowało, że nastąpiło wytopienie lądolodów zarówno na półkuli północnej, jak i południowej, co w konsekwencji przyczyniło się do podniesienia poziomu wód wszechoceanów. Ten poziom wód wszechoceanu podniósł się na tyle, że podniósł się m.in. poziom wody w Morzu Północnym i generalnie wody z Morza Północnego zaczęły się wlewać przez dzisiejsze cieśniny duńskie do naszego Bałtyku, w wyniku czego z jeziora nasze morze z powrotem staje się morzem, morzem litorynowym od oczywiście ślimaka, który dość powszechnie wówczas to nasze morze zamieszkiwał, no i oczywiście dodatkowo zbiornikiem jak najbardziej słonowodnym. I obecnie właściwie czas rozwoju Bałtyku często określa się mianem Morza Maja. To jest etap, który rozpoczął się jakieś 3000 lat temu. Jest to etap, który generalnie odnosi się do dalszego wypiętrzania się Półwyspu Skandynawskiego. Jego południowa część, no, pozbawiona ciężaru w postaci lądolodu, cały czas się wypiętrza, co w konsekwencji powoduje, że cieśniny duńskie stopniowo się wypłycają i zmniejszają i generalnie przewiduje się, że za kilka tysięcy lat Bałtyk przestanie, czy właściwie nie będzie miał połączenia przez cieśniny duńskie z Morzem Północnym, a co za tym idzie, przejdzie w kolejny etap swojego rozwoju, czyli przekształci się w jezioro, a dodatkowo jezioro słodkowodne. No i temat, czy właściwie część dotycząca zanieczyszczenia Morza Bałtyckiego. No niestety, ale nie dość, że Bałtyk jest najmłodszym morzem na kuli ziemskiej, to przy okazji jest także najbardziej zanieczyszczonym morzem. No niestety tutaj swoją ogromną cegłę, a w zasadzie to nawet i powiedzmy kilka kamieni wrzuciła między innymi Polska, która jeszcze w czasach tak zwanego PRL-u generalnie niespecjalnie powiedzmy dbała o środowisko. No i generalnie tymi naszymi rzekami, Wisłą, Odrą spływały do Bałtyku różnego rodzaju zanieczyszczenia. Oczywiście sporym problemem są także zanieczyszczenia rolnicze, czyli generalnie głównie powiedzmy związki fosforu czy azotu, które są składnikiem nawozów sztucznych. Te z kolei powiedzmy wypłukiwane przez wody trafiają do rzek, a rzekami oczywiście do Morza Bałtyckiego, co generalnie przyspiesza tak zwaną eutrofizację naszego powiedzmy Bałtyku. Mówiąc prościej, Bałtyk staje się bardziej żyzny, co w konsekwencji powoduje gwałtowny rozwój różnego rodzaju glonów. To jest to, co widzicie po prawej stronie, w tym sinic, które szczególnie intensywnie pojawiają się latem, wtedy kiedy mamy dość wysokie temperatury. No i niestety, ale generalnie uniemożliwiają powiedzmy kąpiele. No i to jest główna powiedzmy bolączka, jeżeli chodzi akurat o nasze morze Bałtyckie. Zanieczyszczenia też można odnieść do tego, że sporo na dnie Bałtyku jest pozostałości, szczególnie z ostatniej wojny, czyli II wojny światowej. Tutaj macie takie mapki, które przedstawiają wraki zalegające na dnie Bałtyku w pobliżu tylko i wyłącznie naszego wybrzeża, na głębokości do 50 i powyżej 50 metrów. Tego typu powiedzmy wraki czy różnego rodzaju inne pamiątki z różnych wojen, nie tylko ostatniej II wojny światowej, to oczywiście także coś, co z jednej strony no bez wątpienia to nasze morze zanieczyszcza, ale z drugiej strony generalnie jest swego rodzaju walorem turystycznym, dlatego że coraz powszechniejszą powiedzmy formą turystyki na Bałtyku jest właśnie nurkowanie do wraków, które macie tutaj pozaznaczane. No i oczywiście jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć, to eksploatacja surowców. Wiadomo, że Bałtyk podzielony jest na tak zwane strefy ekonomiczne. No i oczywiście w obrębie swojej strefy ekonomicznej Polska między innymi prowadzi wydobycie ropy naftowej. Generalnie tutaj macie zaznaczoną granicę polskiej strefy wyłączności ekonomicznej i złoże B3, w obrębie którego Polska eksploatuje ropę naftową. W tym kwadracie, prostokącie B3 funkcjonują dwie polskie platformy wiertnicze, Petrobaltic i Baltic Sea, obie należące do grupy Lotos, które oczywiście generalnie z dna Morza Bałtyckiego pompują ropę naftową. No i oczywiście fauna i flora, szczególnie mam tu na myśli ssaki, no bo jeżeli chodzi o ryby, to powiem tak, że Bałtyk jest dość specyficznym morzem, dlatego że w Bałtyku można spotkać zarówno typowe gatunki słono, jak i słodkowodne, co wynika z faktu, o którym wspomniałem na samym początku, a więc tego, że Bałtyk jest morzem stosunkowo słabo zasolonym, ale jednocześnie problem jest taki, że dla wielu gatunków słodkowodnych jest to jednak mimo wszystko zbyt słona woda, a dla wielu gatunków słonowodnych zbyt mało słona woda, w związku z czym jeżeli występują w Bałtyku gatunki słodkowodne, to najczęściej są one nawet kilkanaście razy mniejsze niż ich odpowiedniki żyjące na przykład w Morzu Północnym, zdecydowanie bardziej zasolonym. No oczywiście wśród ryb dominują bez wątpienia śledzie, dorsze. No śledź to taki oczywiście bałtycki przysmak, z którego słyną przede wszystkim kraje skandynawskie. Natomiast oczywiście także dorsze, aczkolwiek w tej chwili połowy dorsza przez kilka najbliższych lat są po prostu zakazane przez Unię Europejską, to ze względu na dość mocne przetrzebienie powiedzmy tych naturalnych łowisk. Natomiast no oczywiście także flądra, to są te takie najbardziej charakterystyczne powiedzmy ryby żyjące w Morzu Bałtyckim. Natomiast jeżeli chodzi o ssaki, czasem spotkać można morświna bałtyckiego, czyli coś w rodzaju powiedzmy takiego delfina. Czasem te morświny zapuszczają się także na południe i można je zobaczyć też na naszym wybrzeżu. No i oczywiście foki, żyjące głównie w północnej części, ale na przykład foka pospolita czy też foka szara to te charakterystyczne ssaki, które oczywiście są mieszkańcami naszego morza, czyli Morza Bałtyckiego. No i ostatnia rzecz, o której chciałbym wspomnieć w odniesieniu do Morza Bałtyckiego, to typy wybrzeży. Takie trzy najbardziej charakterystyczne, które występują na Bałtyku, to wybrzeża mierzejowo-zalewowe, klifowe i szkierowe. Wybrzeże mierzejowo-zalewowe, zwróćcie uwagę, to przede wszystkim południowa i wschodnia część, jeżeli chodzi o Bałtyk, czyli generalnie wybrzeża między innymi Łotwy czy też Litwy i oczywiście nasze wybrzeże. Mierzejowo-zalewowe, jak powstaje mierzeja, to już wiecie doskonale, bo o tym mówiliśmy. Natomiast tutaj macie między innymi fragment naszego wybrzeża, czyli fragment Mierzei oczywiście Helskiej, czy też fragment Mierzei Wiślanej, o której obecnie jest głośno, szczególnie w odniesieniu do przekopu przez Mierzeję Wiślaną. Często taka mierzeja odcina tą płytką zatokę od morza, tworząc oczywiście nie zalew, a jezioro, tak jak nasze jeziora Łebsko, Gardno, Wićko, Bukowo i tym podobne. No to co jest charakterystyczne dla wybrzeży mierzejowo-zalewowych, to oczywiście plaże. A tu jeszcze jedna rzecz, czyli tak zwany marsz śledzia. Mówiąc najprościej, swego rodzaju powiedzmy atrakcja, bo okazuje się, że generalnie to nasze powiedzmy wybrzeże tak mocno się wypłyca, że biorąc pod uwagę zatokę powiedzmy gdańską, tak, tutaj fragment, czyli zatokę powiedzmy pucką, mamy taką charakterystyczną powiedzmy płyciznę, dzięki czemu co roku powiedzmy organizowany jest w tym miejscu tak zwany marsz śledzia, polegający na tym, że generalnie rusza się mniej więcej gdzieś tutaj powiedzmy właśnie z okolic powiedzmy Kuźnic i wędruje się do Rewy, w poprzek w zasadzie Zatoki Puckiej. Mówię dosłownie wędruje się, bo to jest miejsce, które za właściwie wyjątkiem niektórych powiedzmy odcinków w zasadzie można, jeżeli chodzi o Morze Bałtyckie, przejść po prostu na piechotę. I tak wygląda powiedzmy marsz śledzia.
Natomiast no oczywiście wybrzeża mierzejowo-zalewowe to typowe wybrzeża akumulacyjne, w związku z czym to, co jest charakterystyczne między innymi dla naszego polskiego wybrzeża, to liczne, dość szerokie, piaszczyste plaże. Tu oczywiście plaża w Świnoujściu, najszersza plaża bodajże w Polsce. Tak wygląda poza sezonem i trzeba przyznać, że poza sezonem wygląda pięknie, natomiast w sezonie polskie plaże niestety, ale wyglądają tak i to jeden z takich negatywnych, można powiedzieć, elementów, jeżeli chodzi o letni krajobraz naszego Bałtyku, czyli te słynne polskie parawany. No i oczywiście drugi typ wybrzeża to wybrzeża klifowe, czyli wybrzeża typowo powiedzmy erozyjne. Takie wybrzeża klifowe, czyli te klify takie charakterystyczne pionowe czy prawie pionowe ściany niszczone jeszcze przez wodę morską, są charakterystyczne między innymi dla obszarów powiedzmy Polski, ale nie tylko. No i tutaj macie między innymi fragment wybrzeża klifowego na wyspie Wolin, bo w Polsce najwyższe klify występują właśnie na Wolinie. Z tego ten najwyższy to klif, który tu widzicie, czyli wzgórze Gosań, 95 metrów wysokości licząc od poziomu morza. I oczywiście Trzęsacz, też fragment wybrzeża klifowego. Tutaj macie Gdynię Orłowo i słynny klif w Gdyni Orłowo. Natomiast trzecim takim charakterystycznym typem wybrzeża, który występuje na Bałtyku, są tak zwane wybrzeża szkierowe. No i tutaj przykładem tego typu wybrzeża są m.in. Wyspy Alandzkie należące do Finlandii, także okolice Sztokholmu to takie typowe też wybrzeże powiedzmy szkierowe. Szkiery to takie charakterystyczne skalne powiedzmy wysepki, które występują na morzu. To z góry wygląda mniej więcej tak, natomiast z boku wygląda to w ten sposób. Są to pozostałości po działalności lądolodu. Są to formy tak zwane powiedzmy mutony, barańce albo baranie łby, czyli efekt działalności lądolodu, które następnie zostały powiedzmy zalane przez wodę, właśnie wodę morską. I jeżeli chodzi o Morze Bałtyckie i tu jeszcze przykład wybrzeża szkierowego i tematykę z nim związaną, to z mojej strony byłoby to na tyle i do usłyszenia.